Dzień dobry w kolejny wtorek, wyzwania sto pięć dni dookoła heksagonu szczęścia. Witam Cię Katarzyna Szafarczyk, projektant Świadomego Życia. A dziś, jak w każdy wtorek, wykonamy wspólnie kolejny krok, który zwiększy Twoją świadomość w obszarze pracy. Odpowiedz sobie dzisiaj bardzo tak szczerze na pytanie, czy Twoja aktualna praca w pełni wykorzystuje Twoje potencjały. Czy jesteś świadomy swoich potencjałów, które mógłbyś wykorzystywać w swoim działaniu zawodowym? Czy Twoja aktualna praca jest zgodna z Twoją osobowością? Bo wyobraźmy sobie na przykład księgową, która ma typ osobowości inicjatywny, która pragnie, wręcz potrzebuje kontaktów z innymi ludźmi, nowych pomysłów, kreowania nowych idei, a wykonuje swoją pracę zamknięta przed komputerem, wklepując faktury przez osiem godzin dziennie. I nie to, że ona już jest wypalona. Ona po prostu zwiększyła świadomość w swoim życiu, zwiększyła samoświadomość i wiedzę o sobie i czuje, że coś jej nie pasuje, ale nie wie do końca, co to jest. Czasem jest też tak, że biegniemy po coś i w tym wszystkim zapominamy, po co to wszystko robimy. A czasami jest też tak, że osoby, które mogą sprawiać wrażenie bardzo zajętych, wręcz powierzchownie patrząc na takie osoby, możemy stwierdzić, że one no, są zajęte tak rzeczywiście z pełnym zainteresowaniem, zaangażowaniem pracą. Natomiast prawda może być taka, że taka osoba już dawno przestała się rozwijać i wykonując swoje obowiązki zawodowe, czasami nie dostrzega, jak poważna jest stagnacja, w której się znajduje. I taka stagnacja jest bardzo często z jednej strony największym wyzwaniem, a z drugiej strony jest największym zagrożeniem. Ponieważ co się dzieje? Jesteśmy w strefie komfortu. Wykonujemy te same obowiązki, w związku z tym niczego nie musimy się uczyć. Wszystko wiemy, wszystko jest przewidywalne, powtarzalne. Wszystko znamy. Natomiast co się dzieje w sytuacji, gdy taka osoba na przykład dostaje wypowiedzenie? Czy taka osoba będzie mogła aktywnie, pewna siebie poszukiwać nowego zatrudnienia? Chyba nie. Wręcz na pewno nie. Ponieważ będąc w stagnacji przez wiele, wiele lat w tej samej firmie, w tej samej branży, może nawet nie zdawać sobie z tego sprawy, co może robić poza tymi obowiązkami, którymi trudniła się przez większość swojego życia.
I co może dać nam rozwój osobisty? Przede wszystkim przygotować się do takich zmian. Przygotować się na to, żeby być gotowym w pewnym momencie swojego życia, poszukać zatrudnienia bądź też systemu uzyskiwania dochodów, który będzie spójny z naszą osobowością, który będzie pozwalał nam rozwijać się w pełni i wykorzystywać potencjały, który będzie, można powiedzieć, uaktywniał całą naszą moc, która tkwi w nas. I poprzez rozwój osobisty możemy się do tego przygotować, możemy sobie zaplanować zmiany w obszarze pracy, jak również sprawić, że ewentualne nagłe zmiany w naszym życiu nie będą już miały na nas zbyt dużego wpływu. I podzielę się z Tobą dzisiaj fragmentem z książki, którą już Ci kiedyś cytowałam. Jest to tekst, który dedykuję dzisiaj Tobie, żeby podkreślić wiarę w Twoje możliwości. Być może jeszcze nie masz tej wiary sam w siebie. Natomiast ja jako też doradca rozwoju osobistego wierzę, że każdy z nas ma ukryty potencjał, który czeka wręcz na uaktywnienie. Posłuchaj cytatu, z którym dzisiaj Cię już zostawię do głębszej refleksji. Wiem o Tobie coś, z czego być może nie zdajesz sobie sprawy. Dysponujesz pokładami energii większymi niż te, do których udało Ci się dotychczas dotrzeć. Talentami liczniejszymi od tych, które wykorzystujesz. Oraz siłą większą niż ta, która została kiedykolwiek wystawiona na próbę. To, co możesz dać innym ludziom, przewyższa z kolei to, co dotychczas od Ciebie otrzymywali. I zastanów się, co możesz dać innym ludziom swoją pracą. W jaką wartość możesz wnosić w życie innych ludzi swoją osobą. Życzę Ci cudownego wtorku i słyszymy się już jutro w środę.